Powiślańska śliwka w occie to już kolejny wyrób z terenu powiatu kwidzyńskiego wpisany na listę produktów regionalnych, ale pierwszy z sołectwa Rakowiec. Z tej okazji Stowarzyszenie Mieszkańców i Sympatyków Wsi Rakowiec zorganizowało festyn pod nazwą Jesień ze śliwką. Prezesem stowarzyszenia, a także przewodniczącą Koła Gospodyń Wiejskich, od którego tak naprawdę wszystko się zaczęło, jest pani Elżbieta Szczukowska. Kobieta, instytucja, dla której dziś śliwka w occie to przede wszystkim produkt regionalny, z którego jest dumna, ale nie zapomina także o pochodzeniu tego śliwkowego specjału, tym bardziej, że na myśl przywodzi smaki dzieciństwa.
Powiślańska śliwka przybyła do nas z okolic Lwowa, bo stamtąd wywodzili, wywodzą się moi rodzice. I po prostu to moja mama robiła tą śliwkę i po prostu u nas nigdy nie było ogórka konserwowego na przykład w domu, tylko zawsze była ta śliwka. I tą śliwkę mama tak dopieszczała, tak robiła, że jak ktoś wyjeżdżał od nas z domu, to zawsze tam z ciastem czy z inną jakąś tam rzeczą z gospodarstwa, którą wydawała, to zawsze też był słoik śliwki właśnie w occie.
Zdobycie szlachetnego tytułu produkt regionalny nie jest najłatwiejsze i wymaga czasu. Ale potem śliwka bywa i to nie na byle jakich stołach.
Nasza śliwka już odwiedziła Brukselę, bo takim, takim promotorem naszego y, produktu regionalnego jest nasza pani wójt, więc jeżeli tam jedzie, to zabiera ze sobą. Y, odwiedziła też, była na kolacji u naszego y, prezydenta, była u premiera na kolacji, także zachwycają się nią. Jestem nieskromna w tej chwili, zachwycają się nią naokoło wszyscy.
Jak już ze smakiem opróżnimy słoik ze śliwek, to broń Boże, nie wylewajmy tego, w czym się moczy ten szlachetny owoc, bo w pewnych sytuacjach może okazać się bardzo pomocny.
Zalewę z tej śliwki stosujemy do, jako ocet do barszczu czerwonego, dajemy do czerniny. No i najlepiej smakuje, jak to kiedyś na wsi mówiono, na drugi dzień po dożynkach, kiedy to do szklanki wlewało się pół tego, tej zalewy, pół dolewało się wody przygotowanej, wsadzało się pół łyżki sody i wychodziło się na próg, się szybko mieszało i piło. I taki rolnik mógł iść po południu do pracy.
A tych wszystkich, którym zaczęły pracować kubki smakowe, odsyłamy do Koła Gospodyń Wiejskich w Rakowcu. Powiślańska śliwka w occie stoi i czeka na zakup.